Ten mały zaułek w samym centrum Wilna miał być hołdem pamięci dla prezydenta Lecha Kaczyńskiego i nosić jego imię. Ostatecznie rozeszło się jakże symbolicznie o formę zapisu.
No cóż, Polacy nie chcieli Kaczyńskasa, Litwini nie chcieli Kaczyńskiego, chociaż kilka lat później Islandię, pierwsze państwo, które uznało niepodległość Litwy, uczczono właśnie tabliczką w języku islandzkim.
Edyta Maksymowicz, Walenty Wojnilo. Dzisiaj w Wilnotece chcemy przypomnieć Państwu o tym, jak Polacy na Wileńszczyźnie wspólnie z rodakami na całym świecie uczcili tragiczne rocznice zbrodni katyńskiej i tragedii smoleńskiej.
W dawnym Parku Sapieżyńskim na Antokolu po katastrofie, która wstrząsnęła także Litwą, zasadzono lipę upamiętniającą prezydenta Lecha Kaczyńskiego i towarzyszącą mu delegację, która zginęła pod Smoleńskiem. W szóstą rocznicę śmierci właśnie przy tej lipie oddano im hołd pamięci.
To jest zdumiewające, jak historia znowu splotła polskie losy. Jak to, co miało miejsce siedemdziesiąt lat temu i wydawałoby się, że już w pewien sposób udaje się rozplątywać te zawiłe historie, jak to, co stało się sześć lat temu, znowuż skomplikowało. I znowuż Polacy stanęli wobec wyzwania niezwykle trudnego.
Od chwili katastrofy nowego wymiaru nabrała też modlitwa za pomordowanych w Katyniu, na którą od lat wileńscy Polacy gromadzą się w kościele świętego Rafała. Tu właśnie na początku dwudziestego pierwszego wieku odsłonięto tablicę upamiętniającą po polsku i po litewsku tę zbrodnię. Od sześciu lat uroczyste nabożeństwo ofiarowane jest w intencji ofiar Katynia i Smoleńska.
Wspominamy ten szczególny dzień dla każdego Polaka. Dzisiaj gromadzimy się w tej świątyni, aby modlić się za poległych. Nie wiadomo, na pewno każdy z nich miał swoją historię, ale stało się tak, jak się stało. Historia pisze się ludźmi, wydarzeniami.
Wciąż żywe są wspomnienia wydarzeń sprzed sześciu lat. Wtedy również Wilno pokryło się kirem żałoby i smutku. W parę godzin po wypadku Wilnianie spontanicznie gromadzili się w Ostrej Bramie.
Bracia i siostry, w bólu łączymy się dzisiaj z naszym narodem, przede wszystkim z rodziną prezydencką, z całą Polską, która trwa w żałobie.
Dowiedziałam się, że będzie msza. I widziałam naszych ludzi, to nie było zwoływanie, ale z każdego domu, z każdego zakątku ludzie szli i przy Ostrej Bramie się spotkali.
Właśnie w modlitwie Polacy z całej Wileńszczyzny przeżywali straszliwą tragedię, która dotknęła cały naród polski. Modlono się w różnych mniejszych i większych kościółkach, a nawet na placu przed samorządem w Solecznikach.
Przeżywamy razem to, co się stało, to jest tragedia i Polski, i tu nasza Wileńszczyzny.
I dar jedności w Duchu Świętym.
Przed domkiem świętej Faustyny na Antokolu hołd bólu i pamięci oddali harcerze, którzy kilkanaście dni wcześniej rowerami wyruszyli do Katynia na obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni i razem z innymi uczestnikami tamtej uroczystości przeżyli szok już na ziemi smoleńskiej.
Prezydent miał właśnie o jedenastej przyjechać, uroczyście złożyć wieńce, lecz zauważyliśmy, że korespondenci zaczęli uciekać po prostu z tego miejsca, że policja, straż pożarna gdzieś wyjeżdżali. Coś jest, jakiś wypadek.
Był odmawiany Różaniec Święty. No dziś trzeba powiedzieć szczerze, że komórki wszyscy mają, es em esy dzwonią i dosłownie to w pięć minut y, wszyscy byli w-, zebrani, powiadomieni i wtedy zaczęły się właśnie te y, przeżycia takie już y, bardzo, bardzo głębokie.
Zaszum nam Polsko nad katyńskim lasem,
Ofiarom zbrodni katyńskiej i katastrofy smoleńskiej został zadedykowany spektakl muzyczny Zaszum nam Polsko, który na scenie Domu Polskiego w Wilnie wystawili aktorzy Polskiego Studia Teatralnego.
Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Bo mamy kolegę, Jan Krzysztof Ardanowski, osobiście go znamy i bardzo lubimy, który był na początkowej liście i miał lecieć. Ale tak się zdarzyło, że zwrócono się do niego, żeby on ustąpił miejsce komuś innemu weteranom. I on właśnie to zrobił, pojechał pociągiem i na początkowej liście właśnie on był jak wśród ofiar. I nas, nas to szczególnie dotknęło. Później ten cały ciąg, no, no niestety, niestety od tego momentu coś się zmieniło, to pamiętam.
Spektakl muzyczny Zaszum nam Polsko był też hołdem pamięci ofiarom zbrodni katyńskiej. W Wilnie z przyczyn oczywistych wiedza o Katyniu była jeszcze bardziej niż w Polsce zakłamana i przemilczana. Na liście katyńskiej jest jednak wielu mieszkańców Wilna i Wileńszczyzny.
My też musimy przeżyć te wszystkie kłamstwa i doczekać się wreszcie prawdy, która musi przyjść właśnie od, od Rosji, czyli od strony Rosji, czyli od wykonawców tego, tej zbrodni. Wtedy tylko można powiedzieć, że znamy całą prawdę.
Spektakl muzyczny Zaszum nam Polsko został przygotowany między innymi z myślą o występach w Białymstoku, dokąd aktorzy zostali zaproszeni przez oddział Instytutu Pamięci Narodowej. Premierę jednak przygotowali dla Wilna.
Myśmy wrócili nad twymi skrzydłami.
Wiarą i dumą, prawdą i zwycięstwem.
Chciałoby się chyba w takich chwilach zawołać: każdy, kto Polak, stańcie do apelu. Stańcie do apelu, do modlitwy, do godnej pamięci tych ludzi i tych czynów, co jak mówił marszałek, i śmierć przezwyciężają, i żyją, i obcują między nami.
Pamięć Katynia i Smoleńska uwieczniono także w Zulowie. Właśnie tym tragicznym wydarzeniem Związek Polaków na Litwie dedykował pierwsze stelle, które zapoczątkowały Aleję Pamięci w miejscu urodzin marszałka Piłsudskiego. Przed sześciu laty razem z Polską żałobę narodową ogłosiła także Litwa. Litewskie władze i całe społeczeństwo były wstrząśnięte. W intencji ofiar katastrofy modlono się także w katedrze wileńskiej, gdzie z tej okazji zabrzmiały nawet po polsku słowa współczucia i solidarności w bólu.
Z tego miejsca, gdzie spoczywają relikwie świętego Kazimierza Królewicza, patrona naszych narodów, w dniu wielkiej boleści i próby, którą przeżywa bratni nam naród polski. Chcę złożyć serdeczne wyrazy współczucia dla wszystkich rodzin osób poległych w katastrofie.
Jestem bardzo wstrząśnięta tą wiadomością, bo jeszcze przedwczoraj rozmawialiśmy z sobą. Litwa straciła dobrego przyjaciela. Rządy prezydenta Kaczyńskiego to jeden z najlepszych okresów współpracy polsko-litewskiej.
Prezidentas Kačinskis buvo tikrai nuoširdus Lietuvos draugas.
Miałem okazję poznać go nie tylko od strony oficjalnej, ale również jako człowieka.
Man per penkis metus teko su juo labai artimai, ne tik kad oficialiose funkcijose bendrauti.
Jego serdeczność i bardzo jasny pogląd na stosunki polsko-litewskie pozostaną w naszej pamięci. Prezydent Lech Kaczyński często i chętnie bywał w Wilnie. Darzył Litwę ogromnym sentymentem. Wierzył w strategiczne partnerstwo, być może dlatego najczęściej przyjeżdżał właśnie do Wilna. Był tu jedenastego marca, gdy Litwa obchodziła dwudziestolecie odzyskania niepodległości. Jednak musiał wyjechać do chorej matki, by powrócić na rozmowy ósmego kwietnia.
Któż mógł przypuszczać, że to będzie jego ostatnia wizyta na Litwie? Ostatnia zagraniczna wizyta nie należała do przyjemnych. Kilka godzin przed przylotem prezydenta Polski Sejm Litwy odrzucił przygotowaną przez rząd ustawę zezwalającą na oryginalną pisownię nazwisk polskich. Litewskie władze od lat obiecały załatwić tę kwestię. Lech Kaczyński nie krył rozczarowania.
W Polsce żyją Litwini, żyją też przedstawiciele innych narodów. No do głowy by nam nie przyszło, żeby nie mogli pisać swoich imion i nazwisk zgodnie z ich brzmieniem w poszczególnych językach.
Już wtedy wielu obserwatorów zauważyło, że był to policzek dla prezydenta Rzeczypospolitej, tym większy, że Sejm nie zgodził się nawet na dopracowanie rządowego projektu.
Ten problem pozwala na to, aby ci, którzy nie są zwolennikami koncepcji bardzo silnego zbliżenia między naszymi krajami, mieli argumenty.
Prezydent Dalia Grybauskaitė zapewniała, że to nie koniec sprawy pisowni polskich nazwisk na Litwie.
Labai tikiuosi, kad anksčiau ar vėliau Lietuva sugebės išspręsti šią problemą.
Mam nadzieję, że Litwa zdoła rozwiązać ten problem. Przykro, że wciąż jesteśmy zbyt zamknięci, zbyt emocjonalnie reagujemy na większość spraw.
Apgailestauju, kad esame dar pernelyg užsidarę, pernelyg skausmingai ir per jautriai žiūrime į daugelį dalykų.
Im więcej wykażemy zrozumienia wobec wszystkich obywateli, między innymi Polaków, tym bogatsza stanie się Litwa.
Kuo labiau atsivers tauta Lietuva, kuo daugiau tolerancijos bus, kuo daugiau supratimo savo visiems.
Chcę wierzyć, że nasi politycy dojrzeją do takich decyzji.
Po sześciu latach wciąż nie dojrzeli. Tragedia smoleńska okazała się ważną cezurą w relacjach polsko-litewskich. Następcy prezydenta Kaczyńskiego nie byli już tak wyrozumiali wobec władz w Wilnie, które od lat nie śpieszą ze zrozumieniem i spełnieniem postulatów swoich współobywateli, Polaków Wileńszczyzny. Stosunki polsko-litewskie uległy ochłodzeniu. Nawet Bronisław Komorowski, pochodzący z Litwy i również darzący ją sentymentem, przestał przyjeżdżać do Wilna. W pierwszym roku prezydentury Andrzeja Dudy także nie było miejsca na spotkanie z Wilnem. Przedstawiciele Sejmu Litwy przyjechali jednak na uroczystości rocznicowe do Polski.
Tai buvo žmonės, kurie išėjo iš Svalbio palikimo, žmonės, kuriem Kosciuškos, Pliaterytės, Kalinausko vardai labai daug ką reiškia.
W Krakowie złożyliśmy kwiaty nie tylko przy grobie prezydenckiej pary, ale też Mickiewicza i Kościuszki, bo to jest nasza wspólna przeszłość i prezydent Kaczyński oraz jego otoczenie wyrastało właśnie z tej tradycji.
Ir tie žmonės žuvo. Tai po Katynės tai yra iš esmės didžiausias ir po Holokausto, kuris buvo Lenkijos žemėse, tai yra turbūt didžiausia Lenkijos.
Cieszę się, że nasza obecność na tych uroczystościach została zauważona i mam odczucie, że Polska i Litwa są gotowe do odbudowy dobrych relacji.
Aš nežinau, kur pradingo mūsų prašymai gerbiamam ponui Šimašiui.
A w Wilnie oczywiście ma być w końcu ulica Lecha Kaczyńskiego. Nie wiem, gdzie zaginęły nasze prośby do mera Simasiusa, ale nie budzi to żadnych wątpliwości, bo prezydent Kaczyński i jego ekipa byli wielkimi przyjaciółmi Litwy.
Vilniuj turi būt Kačinskio gatvė. Čia yra visiškai aišku. Kadangi tai yra buvo Kačinskis ir, ir visa jo grupė buvo esminis Lietuvos valstybės Draugas.
Maria Helena Kaczyńska z domu Mackiewicz jako pierwsza dama Rzeczypospolitej nie afiszowała się swoim wileńskim pochodzeniem, a przecież urodziła się w Machowie nad jeziorem Narocz, dawne województwo wileńskie, obecnie Białoruś. Pamięć Wilna przetrwała przede wszystkim dzięki matce Lidii z domu Piszczako.
Moja mama mieszkała, to znaczy młodość spędziła w Wilnie i wiem, że dziadkowie mieszkali w Wilnie. Wiem, że na ulicy Algirdo i dzisiaj byłam zobaczyć tę ulicę.
Ojciec Czesław Mackiewicz walczył w Wileńskiej Armii Krajowej. Jego brat w drugim korpusie generała Andersa brał udział w bitwie pod Monte Cassino. Drugi brat został zamordowany przez N K W D w Katyniu.
Były zawsze w domu kartki z widokówki Starego Wilna i mama często wracała wspomnieniami do tego miasta. Yy, także no, Wilno zawsze istniało od dzieciństwa.
Dzień dobry. Panie prezydencie, chciałam zapytać, jak bardzo ważny był udział Polski w tych uroczystościach milenium.
No byliśmy przez setki lat w Unii, najpierw słabszej, później silniejszej. Do dzisiaj wielu Litwinów rozumie przynajmniej język polski. Nasze kraje dzisiaj są związane strategicznym sojuszem. Są problemy w istocie niewielkie, które trzeba rozwiązać ku zadowoleniu obydwu stron. Sprawa pisowni nazwisk, kilka innych spraw. Litwa nic nie wygra na tendencjach antypolskich, Polska nic nie wygra na antylitewskich. Możemy tylko razem przegrać najwyżej. Dziękuję bardzo.